Serii na moim kanale Survival. Czy ja tam widziałem twierdzę? Ej, nie tnij się! To już przydziało mi się, by pod wodą nic nie wiem, chociaż kiedyś to sprawdzimy. Nie tnij się tak, proszę. No, patrzcie, tak jesteśmy na takiej wyspie. No, będzie ciężko. No, po prostu seria będzie Survival Island. Tak, to no takie śmieszne takie. Gdzie to druga owca? No nie tnij się! Reklama! <laughs> Fuck! Ziomeczki, widzicie, jak się tnie Minecraft? Sprawę kupy. Dobra, okej, dzwonimy. Czy się owieczki pierwsze zabije? E, D, F, C, E, T. Chodź ty. No czemu nie mogę chodzić prawie? Strzała? Fuck! Co się dzieje? Od kiedy to strzały wypadają z tych? Z owiec. Ja nie mam żadnego moda, serio. Znaczy, nie ma żadnego cheata? Fuck. Możecie teraz sobie pomyśleć, ale cheater, ale ja nie jestem cheaterem. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Serio, Zorro nie jest cheaterem. Zacznijmy sobie drewna, potem nie wiem, jak przetrwamy. Bez desek, ale cóż. Jeszcze przetrwamy. A i w ogóle mody. Jest ich sporo. Znaczy nie mody, tylko addony. Jest ich sporo, nie jest. To nie no, nie jest 1000, ale jeden z drugim mod mi się fiksuje po prostu, nie? Więc no wybaczcie, jak niektóre addony będą się bugowały. Okej, dobra, mamy 7 drewna, wystarczy. To nie tu. Tu, nie? No nie, no co ja zrobiłem?
Jednak nie pojadę.
Cicho.
O, dobra, nie działa. No wyjebane. Słyszysz? Skończysz odcinek, dasz mi na chwilę.
Nie tylko kilof, okej, dobra, teraz idziemy w dół.
Weźmy sobie tutaj parę rzeczy. No i jak zawsze w tle mi gadają, a co tam ja, no dobra. Zobaczmy. To dobra, grajmy, grajmy dalej. Się po prostu, no tak. Nie przejmujmy się tym. Grajmy. Nie wiem, ile mam kobla. O, to zdobył sam. <laughs> Chciałem zanurzyć, o kurde. Żeby, nie chciałem, żeby odcinek się nazywał, kurde. Zbieramy, no, to wiesz, no, wiesz, jest. Przecież no, oszuści. Dobra. Wszystko pięknie, mam kobel. Kilo, łopata. Siekierka. Dobra, okej. Pierwsze typowe itemki są jeszcze łóżeczko. Stawiamy i zobaczymy, co tu da radę zrobić na tej naszej wysepce, bo nie wiem. No nie widzę tego zbyt pięknie. No nie wiem, co to będzie. O, jabłko! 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 No fajnie mądrowo. Się chyba ściemnia. Oj, to niedobrze. Oj, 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 to niedobrze. To widzę jakiś ląd. Sobie tam popłyniemy, będziemy płynać. Pływać, dobra, okej. Przygotujmy sobie łóżko, bo mogą to być niefajne potwory. A mogą być też samochody. Samochody, motory, nie wiem co. Bo atonów jest... Nic nie wiem. Czajcie, mogą się, no, w sensie być samochody, motory, wszystko, nie wiem. Ja tylko jestem być dudkiem. Nic nie wiem, co się dzieje w ogóle, nie? Budujemy łóżko, okej, dobra. Nie! Nie! Fuck! Fuck! Nie! Wyjść! Minecraft! Tylko do łóżka! No! Się zabił, gdybyśmy zginęli, nie? Zobaczymy, nic się nie zrespiło, to dobrze. Rozwaliłem łóżko, co tam? Nie no, właściwie to dobrze, bo już... Właściwie nie no, zrobimy sobie tam, no, łódkę i popłyniemy gdzieś, po prostu dalej. Nie wiem, czy damy radę. Ale dobra, jest łódka. Tylko zbierzemy crafting.
Płyniemy sobie łódką potem. Co z tych owiec wypada? Z tych owiec są dziwy wypadają, dobra, okej. Sobie popłyniemy. Płyniemy za powrót. No ja spróbujemy jakiejś wyspy znaleźć. O, tam jakaś kolejna. To nie wiem, zwiedzimy tą wyspę, tam a tu co jest. To jakoś fajnie się zapowiada, więc... Co to? Nie wiem, co mnie tam czeka. Ej! Pancerna jakiś. No, już się boję.
Była tam.
Cicho.
Weź te chipsy.
Jakieś laki świnie, kurde. No, musi. Jeszcze telewizor, no, dzięki. Taka to wysepka, tutaj jakiś zwykły kurczak. To dobrze. Ej, nie tnij się, Minecraft. I następny odcinek już będzie skin Zorro, bo nie mam. Niestety.
Jaj! Co w ogóle, co się dzieje na tym Minecrafcie? Muszę uporządkować młody. Młody Adony. To co to? Czy ten dirt się... Ja chyba mam już zwidy. Bo ja widziałem, że ten dirt się różni. Wow. Idziemy tam. No idziemy, idziemy. Myślę, że to koniec odcinka. Ja sobie jeszcze... Nie wiem, zobacz. A nie, właściwie możemy tutaj zamieszkać. A tam będziemy chodzić po łupy jakieś. Takie te. To by było mądrze. Zrobione. Myślę, że tak zrobimy. Okej, dobra. Czy to tam jest? Nie. Tutaj pewnie teraz na twierdzy pod ale wątpię, że wejdziemy na to. Mamy jak wejść. Bo jesteśmy na survivalu i nie mamy płotek i nie mi się Minecraft. No ja myślę, że tym zakończę odcinek. Taki dziwny letko, takie no survival po prostu. W następnym odcinku spróbuję to znaleźć. Teraz papatki. Nad Mobizen się zaciął i no widzicie to? Nie wiem, czy nagrywanie się, mam nadzieję, że nie. Ej, halo. Ej.